Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj robimy przegląd wyzwania.
Okej, więc co dzisiaj robimy? Dzisiaj rysujemy memy z naszymi ockami. Więc o co dokładnie chodzi, jakie memy, dlaczego, co się dzieje znowuż? Otóż mamy, moi drodzy, questy. Questy to są nasze wyzwania rysunkowe. Skąd pochodzą te wyzwania rysunkowe? Otóż z naszego serwera na Discordzie. Link zostawimy oczywiście w opisie, więc jeżeli chcielibyście wziąć udział w jakichś wyzwankach rysowniczych, to zapraszamy serdecznie. Dalej, co mamy z tym serwerem na Discordzie? No ogólnie to taki nasz społecznościowy serwer, na którym, że tak to ujmę, robimy różne rzeczy i ogólnie widzicie wszystko zawczasu, a nie dopiero potem na kanale. Także polecam, wracając. O co chodziło? Wszyscy ogólnie kochamy memy, niektórzy rysują tylko i wyłącznie memy, więc stwierdziliśmy to ucelebrować. Ponieważ to wyzwanko pojawiło się nam 2 września, więc na dobry początek szkoły zaczęliśmy z memami. Oczywiście. Plan był nieco inny, ale stwierdziliśmy, że czemu nie? Mogliście używać template'ów z internetu, mogliście wymyślać własne formaty. Ogólnie chodziło o to, żeby dobrze się bawić, więc dozwolone było również overpaintowanie na jakichś istniejących formatach memów, więc jest git. To było ogólnie tylko i wyłącznie dla zabawy i żeby zrobić coś śmiesznego zasadniczo. Więc jak widzicie, ja mam jakiś tam mem z internetu losowy wzięty, na którym będziemy powoli, aczkolwiek skutecznie rysować wybielacza, potem ten mem zostanie użyty do innego mema i to wszystko będzie się tak troszeczkę zapętlać. Zasadniczo byłam tutaj w mojej bardzo niekreatywnej erze, wciąż jestem w mojej bardzo niekreatywnej erze, aczkolwiek jak zauważyliście, zaczęła się pojawiać nowa seria na shortsach, jak również na TikToku. WoW założyłam TikToka. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale link jest gdzieś na kanale, w linkach kanału, coś w ten deseń, ja nie pamiętam. Także raz, nie umiem tego używać, a dwa, zaczynamy robić shortsy w postaci robienia kart tarota, więc hej, nie kreatywność, kreatywność, ale coś nie coś się mimo wszystko dzieje. Także jak widzicie, powoli idziemy do przodu, szczerze mówiąc nie wiem, jak to będzie dalej z filmami, ale zobaczymy, najwyżej skończymy memami i tarot. Także tutaj co mniej więcej robię, to to, że kiedyś było coś w rodzaju catface teorii, czyli jak zaczniesz rysować na kocie, to powstanie ci piękna anime dziewczynka. Sprawdzaliśmy, czy ta teoria działa również z pantką rudą, no niekoniecznie, bo to akurat z tego co pamiętam było rysowane na voice chacie, na właśnie naszym Discordzie artystycznym, także to mniej więcej było <laughs> tyle. Ogólnie Tego wszystkiego było żmudne. Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, nic z rysowania tego, bo nie pamiętam. Większość z tego powstała mimo wszystko, kiedy rysowałam tym moim kredowym brushem. Teraz do tarota używamy innych bruszy. Wcześniej używaliśmy innych bruszy i zauważam, że im bardziej zmieniam te brusze, tym bardziej zmienia mu się styl rysunkowy, co jest troszeczkę plusem, troszeczkę minusem, a troszeczkę niespodziewanym i niezamierzonym efektem. Więc niestety no wybielacz zamiast tej kawusi czy czegoś w ten deseń ma zasadniczo wybielacz. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z wybielaczem, wybielacz jest jednym ze strażników piekielnych, ponieważ mam to swoje własne lore i plan był taki, żeby napisać książkę z tego, czy tam nawet dwie książki, ale szczerze mówiąc to ja nie mam pojęcia, czy to dojdzie do skutku, biorąc pod uwagę mój słomiany zapał, ale te postacie są i ta historia jest, więc trochę słabo byłoby to wszystko zaprzepaścić, a z drugiej strony no, mi się już po prostu nie chce. Teraz żyję właśnie tym tarotem i w sumie niczym więcej. Niczym, czym się mogę tak naprawdę podzielić. Także robimy to sobie tutaj z wybielaczem wszystko ładnie, pięknie, próbuję to w miarę chociaż troszeczkę pocieniować, żeby to było jakoś sensowne i zasadniczo memy z moimi ockami no tutaj powstaną, a na samym końcu obejrzymy, a przynajmniej przyjrzymy, kto zrobił memy do tego wyzwania, ponieważ też nie ma sensu tutaj siedzieć 5 godzin i przeglądać memy, także wydaje mi się, że to idzie bardzo, bardzo powoli w kwestii rysowania tego, nie wiem dlaczego, pomimo tego, że ten speedpaint teoretycznie nagrałam tak, żeby miał tylko i wyłącznie 11 minut, no ale kto wie tak naprawdę, jak długo zajmie rysowanie tego wszystkiego. W ogóle wydaje mi się, że mniej więcej teraz powinniśmy zmieniać, co rysujemy. Jest to jakaś baza, która krążyła po internecie nie wiadomo ile czasu. Powstają z tym memy, a następnie powstał jeszcze fanart dodatkowo do tego, do moich postaci, ponieważ ktoś musiał pobrać sobie to i musiał to troszeczkę przerobić, żeby pasowało do ich headcanonu, więc tak. Powstają różne śmieszne rzeczy nawet w postaci fanartów dla moich postaci, aczkolwiek rysujemy tu memy, okej? Nie spodziewajmy się niczego wielkiego. To będzie Ivy oraz Toby. To jest jakaś baza shipowa, bym powiedziała. Ja bym to nazwała bazą shipową. I jak widać, już widać, kto jest głową tego związku, kto jest taką trochę ciamajdą. Więc w tej kwestii powiedziałabym, że jest mniej więcej tak. I powinniśmy teraz zmieniać znowu to, co rysujemy, ponieważ rysujemy 4 memy z tego, co pamiętam. Kiedyś pamiętam <laughs> również rysowaliśmy memy z ockami, ale wiecie, no nigdy za dużo memów. Więc teraz rysujemy Dżema przed telewizorem, który Biję pokłony do tego, co będzie potem na telewizorze, czyli ten pierwszy mem, który dzisiaj rysowaliśmy i będzie to udawało reklamę wybielacza, ponieważ ja nie mam lepszego pomysłu, bardzo mi przykro. W ogóle po tym, jak zobaczyłam, jakie wy memy zrobiliście, to tak zauważyłam, że wy jesteście znacznie bardziej kreatywni w tym wyzwaniu niż ja, więc tutaj ja powinnam wam bić pokłony, czy coś w ten deseń, jakby nie, wy przejmijcie ten kanał, ja podziękuję, ja się do tego już nie nadaję, pora na emeryturę. <laughs> Emeryturę, Matko Święta, od YouTube'a oczywiście, nie taką, wiecie, faktyczną, jakby nie bądźmy aż tak bardzo delulu, więc w tej kwestii rysujemy Dżema. Dżem jest też również strażnikiem piekielnym, który jest zazdrosny o swojego brata, jego bratem jest Kompot, jego bratem jest Kompot i zasadniczo Kompot jest z wybielaczem sobie. A skoro brat ma bardzo wszystko ładnie, pięknie, to czemu Dżem nie ma wszystko ładnie, pięknie? I tak narodziła się troszeczkę jego obsesja. Dalej lecąc będziemy mieć kolejnego mema i kolejny mem jest znowu Tobi. O co chodzi z Tobim? Tobi jest postacią, która albo nie ma fanów, albo ma fanów takich dla śmiechu, albo chodzi o memy. Na memy on się nadaje, jak najbardziej, ja nie mówię, że nie. Także ja ogólnie z Tobim miałam straszny problem z jego designem, ponieważ na samym początku on wyglądał w ten sposób. Ja się nie dziwię, że nigdy go nie lubię. W dodatku Tobi stracił nogę dla Ivy, w sensie nogę, nie głowę, więc to było troszeczkę również niefortunne. Dodatkowo Tobi jest na tej właśnie pierwszej karcie tarota, którą jest właśnie karta głupca, więc trochę się nie dziwimy, że jest troszeczkę niezbyt lubiany, ale znam parę osób, które by walczyło i takie nie, nie, my kochamy Tobiego. Tylko że nie mają na myśli Tobiego, tylko Tobiasza, czyli taką ulepszoną wersję Tobiego, która tak naprawdę nie jest na razie kanonem, tylko jest waszym headcanonem, więc w sumie ja nie wiem, jak to do końca kwalifikować, ale stwierdziłam, że skoro ten mój styl się zmienia, to skoro rok temu narysowałam go tak, jak on wygląda tam wyżej w tym memie, bo niestety oba <laughs> to są moje ryski, to stwierdziłam, że hej, spróbujmy, narysujmy to jeszcze raz i może będzie dobrze, może ten Tobi będzie w końcu wyglądał po ludzku, więc teraz Tobi wygląda normalnie, <laughs> okej? Teraz spróbujemy zrobić, żeby to wyglądał normalnie, a nie jak... no nie wiem. Ogólnie plan jeszcze był taki, żeby Tobi miał dość kobiecą twarz, przynajmniej taki był zamysł od samego początku. Czy to był dobry pomysł, na który wpadłam w tym 2019 czy tam 2020 roku? Wydaje mi się, że w 2020 albo 2021. Czy to był dobry pomysł wtedy? No ja nie wiem, ale tak jakoś zostało, więc ja nigdy nie wiem, jak to do końca zrobić.
No ale cóż, nie będę za bardzo narzekać, ponieważ teraz bawimy się w overpaintowanie tego wszystkiego. W ogóle tutaj też nie ma line artu, co jest... Ja nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło, ale rysujemy na szkicu, albo wcześniej pod szkicem i robimy temu overpaint, więc tak to mniej więcej wyszło. Szczerze mówiąc, najbardziej kwestionuję dobór kolorów tła, pomimo tego, że to są tylko i wyłącznie gradienciki, także no cóż. Okej, więc podsumowując to całe wyzwanie, tutaj jest mój pierwszy mem z wybielaczem, drugi mem, pseudo-mem, obrysowanie bazy, trzeci mem, gdzie wybielacz jest wielbiony przez Dżema i czwarty mem, gdzie jest Tobi. Dalej przechodzimy do waszych memów i co wy zrobiliście dla tego wyzwania, więc zaczynając oczywiście jak zwykle w kolejności chronologicznej, mamy memy od Cici z memem, którego ja nie rozumiem, nie wiem, o co chodzi z Airplanes, także jak widzicie, człowiek kultury jest nie za bardzo w kwestii memicznej i jest to jej półfuras Yamane z Tobiaszem ode mnie. No i dalej jest również ta baza z jockami, z Vernonem i Manuelem, także well. Dalej od Rosa mamy mini mem z jego postacią do D&D. Następnie Dziecię z Mory narysowała mniej więcej takiego mema, niestety bez opisu, więc nie wiem, co to jest. Dalej Matronix przychodzi z memami z Marianem Zarianem, który jest również jej postacią do D&D i na samym końcu Marian jest z również dwoma innymi postaciami z D&D od Rosa i nie pamiętam od kogo, przepraszam bardzo, jest ta trzecia postać, proszę mnie nie bić za to. Dalej jest Fran. Ten pierwszy mem to jest jego ocek, z tego co wiem, Witold, jak również postać Ziełu, czyli Ksander. No i Fran, że tak to ujmę, wysłał nam tyle memów, że ja tego opisywać nie będę, po prostu udawajmy, że leję wodę, a w międzyczasie przewijają się właśnie te memeski, które zrobił Fran, więc czy część z nich jest urocza i jakby muszę mu narysować Artemona, bo inaczej problem. Ale no cóż, brawo Fran, memeski. Następnie mamy mema od Kani i z tego co rozumiem, to są jej ocki. Następnie mamy Neos, która zrobiła mema z Wistielem z kampanii do D&D, jak również zrobiła Piromaka Naela. Piromaniaka, nie Piromaka. Ho. <laughs> Następnie Viltis wysłała swoje postacie w takim memesku. Karinoari stwierdziła, że pisanie lore jest mniej ważne niż robienie memów i memy, robienie ich to jest priorytet, więc tutaj są właśnie te memeski i ogólnie są bardzo śliczne. Moim faworytem jest Let's Take Ibuprofen Together. Następnie Agnes wrzuciła chyba swoje postacie, bo znowu nie ma opisu, jak nie ma opisu, to ja nie wiem, co robić. <laughs> Następnie Kosynier wrzuca znowu bez opisu swoje postacie chyba z właśnie takim memem. Następnie Kuna wrzuca swoje babysy z mniej więcej takich memach. Bardzo wielki plusik. Lisica wrzuca bardzo uroczego i niewinnego mema o trzymaniu kota. Dalej Ogiełusz Ogie Ogiecki wrzuca takiego mema. Hihi. Dalej Zioł znowu wrzuca memy. Jeszcze więcej Ksandra. I szczerze mówiąc, w większości postaci nie znam imion, więc sorry, ale mniej więcej tak to wygląda. <laughs> Następnie Wicek wrzuca swoje postacie z memami i na samym końcu jest jego postać z D&D, więc jakby wiemy, czym żyjemy, prawda? I ostatnia osoba to Joziutek, którzy wrzucili te memy, więc mamy mniej więcej coś takiego i jak widać tutaj poszło w troszeczkę inną stronę, ale w sumie nawet całkiem bardzo superancko bym powiedziała. Więc przepraszam za mój brak ekspresji przy przeglądaniu tych memów, aczkolwiek moje gardło wysiada, muszę się napić herbatki, więc tak mniej więcej prezentowało się nasze wyzwanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz, czyje memy były najbardziej odkrywcze, bo na pewno nie moje. <laughs> Możecie dołączyć do Discorda, zajrzeć na TikToka, jeżeli chcecie. Także trzymajcie się ciepło i pa pa!